Drodzy Państwo, jesteśmy w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku, a jest z nami człowiek wybitny, wspaniały polski aktor, doskonały reżyser, pan Jerzy Stuhr. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa. Dzień dobry.
Panie Jerzy, panie profesorze, sama nie wiem, jak się zwracać do pana, czy wypadałoby panie profesorze, bardzo powiedzieć, prawda?
Tak i tak można.
Jakoś tak, panie profesorze, mi jest przyjemnie. Pan Jerzy Stuhr jest i przez wiele lat był rektorem Krakowskiej Akademii Teatralnej imienia Ludwika Solskiego. Wiele lat tam także wykłada. Panie profesorze, przyjechał pan tutaj do nas, do Polonii, do konsulatu na prezentację filmu Habemus Papam, w którym zagrał pan fantastyczną rolę docenianą na wielu festiwalach, rolę rzecznika prasowego Watykanu. Jest to film o papieżu, który nie chciał być papieżem.
Tak.
Z jaką reakcją Polonii, w jakiej reakcji pan się spodziewa na ten film, który wzbudził trochę kontrowersji w Polsce?
No może dwa słowa, skąd ja się tam wziąłem w ogóle. To są moje kontakty z Italią, to już prawie 30 lat. Z teatrem, ze szkołami teatralnymi włoskimi, z festiwalami teatralnymi najpierw, a potem filmowymi. I tak się złożyło, że jeden z moich filmów, prezentowany na festiwalu w Wenecji, nagrodzony tam, został zakupiony do Włoch. I tak poznałem reżysera, animatora kultury, producenta Nanniego Morettiego, jednego z najbardziej dzisiaj wyrazistych i znanych postaci filmu włoskiego. On zdecydował się właśnie dystrybuować mój film, pokazywać go w swoim kinie, bardzo prestiżowym w Rzymie. No i takieśmy się poznali, jakieśmy się poznali, no to od słowa do słowa i tak dalej. Zagrałem w jednym jego filmie, Kajman się nazywał. Też taki był to trochę proroczy film, bo to był film, który pierwszy opowiadał o deformacji i zagrożeniu rządów Berlusconiego we Włoszech. Moretti jest bardzo społecznym człowiekiem, Nanni Moretti jest lewicującym bardzo, ale takim człowiekiem, który oprócz tego, że jest artystą, to jednak bierze udział w politycznych różnych manifestacjach. No i takieśmy się zagrałem w tym filmie, a potem on przygotowywał film Habemus Papam, właśnie o papieżu, który nie może udźwignąć ciężaru tej funkcji. No to tam okazało się potem, jak nas krytykowali za to, że to jest niemożliwe ze strony katolickich kręgów, no tak potem czas pokazał, że jednak jest możliwe.
Proroczy obraz.
No więc ten film to z dużym rozmachem zrobiony film, bardzo kosztowny. I tam zaproponował mi rolę rzecznika prasowego Watykanu. Coś jakby pokłosie, po echo rzecznika prasowego przy Janie Pawle II, którym był Hiszpan, pan Navarro Valls. Pamiętacie Państwo może takiego rzecznika prasowego, cywilny pracownik też. A ponieważ Watykan ciągle jeszcze jest pełen polskich urzędników, polskich przedstawicieli w tym małym państwie kościelnym, także zupełnie naturalnym wydało się, że rzecznikiem może być Polak. No, nawet prosił mnie, żebym sobie wybrał imię i nazwisko tego rzecznika prasowego, no bo lepiej znam polskie realia. No, tak pomyślałem sobie, że ten rzecznik się będzie nazywał Rajski, żeby Włochom było łatwiej wymówić. Nie mieli problemów z...
No poza tym z Watykanu do raju bliżej.
No właśnie takie jeszcze skojarzenia jakieś. Także i zagrałem tę rolę. Długo mi nie chciał powiedzieć. On mówi, na pewno będziesz coś w tym filmie grał, ale nie wiem jeszcze co. Jedną z głównych ról. A potem, jak się okazało już w czasie realizacji, jego współpracownicy przy scenariuszu, współscenarzyści, jak ja im dziękowałem za to, mówię, słuchajcie, napisaliście dla mnie taką rolę fantastyczną, że to się gra jak na skrzydłach, a oni mówili, panie Jerzy, bo to myśmy dla pana pisali, pan miał to zagrać już od... Więc ziściło się tak, że zrealizowało się także moje marzenie. Ja nie jestem aktorem, który przyjmowałby łatwo propozycje z rynku zachodniego, europejskiego czy amerykańskiego. Jakoś tak nie mam w sobie takich ciągot, żeby tak się prezentować i moje umiejętności gdzieś za granicą. Tak sobie zawsze myślałem, jakby ktoś tam gdzieś kiedyś napisał rolę dla mnie. To by było moje szczęście. No i napisał, także spełniło się to też. I zagrałem. Film okazał się bardzo ważnym. No, już tam miliony widzów we Włoszech, sprzedany do prawie całej Europy, nawet proszę sobie wyobrazić, do Iranu został sprzedany. Jak się pytali, dlaczego do Iranu, no to właśnie ci dystrybutorzy irańscy powiedzieli, no tak, no, trzeba znać taktykę wroga.
No właśnie.
<laughs> O, naprawdę tak powiedzieli?
No tak, no dla nich to jest, Kościół katolicki jest wrogiem. No to musieli poznać, jak to się dzieje tam w środku, prawda?
Jak to działa od środka?
Tak, no więc z piękną rolą Michela Piccoli, wielkiego francuskiego aktora. To dla mnie to była ogromna przygoda, no bo wprawdzie uciążliwa, bo to prawie 4 miesiące realizacji na trasie Rzym, Warszawa, Rzym, Kraków. No ale tak sobie jakoś radziłem i no właśnie stanięcie przed kamerą z Michelem Piccoli i ważny film się okazał. No, potem się okazało, że proroczy. Teraz półtora miesiąca temu, kiedy się to zdarzyło z Benedyktem XVI, nie wychodziłem z telewizji polskiej jako główny ekspert od kryzysów papieża.
Ekspert od papieża.
Tam.
Ale skoro już jesteśmy przy papieżu, w niedzielę 27 kwietnia podczas koncertu, ósmego koncertu papieskiego w Katedrze Świętego Patryka będzie pan deklamował wiersze Jana Pawła II, którego, jak się dowiedziałam, poznał pan dwukrotnie, prawda? Jak pan wspomina to spotkanie?
Dla mnie to będzie bardzo ważny wieczór, bo ta proza poetycka, Myśląc Ojczyzna i fragmenty, które będę prezentował, to był mój pierwszy kontakt z papieżem jako poetą. Pamiętam, to był 79 rok, tuż po wyborze, rok po wyborze Jana Pawła II na stolicę Piotrową. W Kościele Mariackim w Krakowie odbywały się pierwsze dni kultury chrześcijańskiej. I dostaliśmy rękopis tego Myśląc Ojczyzna, tego poematu. To jest taki poemat prozą poetycką. I mnie przypadło jedno z najpiękniejszych przesłań z tego poematu do powiedzenia na tych pierwszych dniach kultury chrześcijańskiej. To był 79 rok. I teraz to powtórzę tu w katedrze Świętego Patryka. Także pomyślałem, że taka ładna klamra, Bazylika Mariacka w Krakowie, gdzieś tam w młodości mej i teraz tu, żeby te słowa o ojczyźnie i obowiązku i poczuciu patriotyzmu właśnie tu wypowiedzieć w Nowym Jorku do tej rzeszy Polaków, która tu jest, ale przecież ciągle nie przestaje być Polakami. I myślę, że to może być ważne dla nich. Chciałem to bardzo tu powiedzieć. Pani konsul się zgodziła, także czekam na tę niedzielę bardzo z dużą emocją.
Poezja, twórczość Jana Pawła II, Karola Wojtyły przez wielu uważana jest za trudną, za niezrozumiałą.
Tak.
Jak pan się na to zapatruje?
No jednak mimo wszystko myślę, że trzeba być przepojonym wiarą, żeby tę poezję, żeby ona nagle przestała być hermetycznie zamkniętą. Tak myślę.
Ona jest intelektualnie też bardzo wysublimowana przecież. Poza samą symboliką, poza znaczeniami, które są w tym zamknięte.
Tak, ale z drugiej strony myślę, że Jan Paweł II właśnie poprzez swoje wiersze dawał upust swoim emocjom. Tak jak często z funkcji bycia papieżem właśnie te emocje trzeba było hamować. Jednak taka rozwaga polityczna musiała nim rządzić. Tak w poezji mógł sobie pozwolić na więcej. Jeżeli takim kluczem emocji się do tego podejdzie, to nagle to się staje wszystko prostsze, łatwiejsze. Tak, no ale to jest tak, jak poetą jest filozof. Już nie mówię duchowny tej rangi, ale filozof. No, ksiądz Twardowski na przykład też duchowny, a pisał bardzo prosto, wręcz takie kantyczki, dlatego tak jest kochany jego twórczość. A u Karola Wojtyły to wszystko jest na jakimś bardzo wysokim poziomie intelektualnym, ale też emocjonalnym bardzo.
Poza tym nie zapominajmy, że Karol Wojtyła był człowiekiem sceny, był człowiekiem teatru, co pewnie też...
Tak, no też się to tak wzięło. Stąd poznałem osobiście Jana Pawła II. Poznałem go raz, jak byliśmy ze Starym Teatrem w Rzymie z Andrzejem Wajdą, no to mieliśmy audiencję prywatną, no bo chciał się spotkać ze swoimi kolegami, bo tam w zespole u nas byli jego koledzy, którzy z nim w Teatrze Rapsodycznym w Krakowie zaczynali, a potem chciał poznać ludzi z teatru, do którego chodził jeszcze jako metropolita krakowski. Na każdej premierze przecież bywał. Mnie znał. A drugi raz, kiedy byłem zaproszony na obiad, już pod koniec życia, w 2003 roku, do Jana Pawła II z moją żoną. No i pamiętam taki epizod, jak on tak na mnie patrzy się, już trudno mu się mówiło, tak patrzy na mnie, mówi, ja to pana widziałem na scenie w Dziadach, a to był mój debiut w 72 roku na scenie Teatru Starego. No i on mi sobie przypomniał, a ja mówię, Ojcze Święty, tylko aż mnie zmroziło, ale sobie mi się powiem ten żart, ale ja tam grałem Belzebuba. Czy to coś nie przeszkadza? A on tak patrzy z takim trudnością, tak patrzy na mnie i mówi, proszę pana, ról się nie wybiera. I pokazał na siebie.
Bożeż ty mój, jakież to było wspaniałe. No. Jeden gra Belzebuba, drugi gra papieża. Wszyscy gramy jakąś rolę.
Teraz w kontekście rezygnacji Benedykta XVI rozgorzała dyskusja, czy w momencie, kiedy człowiek pełniący tak wysokie stanowisko czuje się za słaby, tak jak, bądź też obciążony tym, tak jak Benedykt XVI, który stwierdził, że nie jest w stanie, a podjąć decyzję taką jak Jan Paweł II, że będzie na swoim stanowisku do końca.
Mnie się wydaje to bardzo symptomatyczne, już o tym gdzieś mówiłem. To są dwa bieguny postaw, ale dwa bieguny postaw niezwykle odpowiedzialnych. Że jeden do końca mówi, z tego krzyża nie zejdę, bodajże tak powiedział do Stanisława Dziwisza. Będzie trwał i pokazał światu, że nie tylko wizerunek przesadnie, nawet czasem kreowany naszych sił, witalności, młodości, ale również cierpienie może przynieść komuś ulgę, kiedy widzi, że ktoś inny cierpi. I się tego nie wstydzi. I się tego nie wstydzi.
Ja mam wrażenie...
To wielka lekcja była. I z drugiej strony jest to, że nie czuję się na siłach. I mam odwagę to powiedzieć, że nie czuję się na siłach, jak prowadzić te 2 miliardy wierzących. O! I to było też w filmie, kiedy Michel Piccoli na końcu mówi, ja nie czuję się na siłach prowadzić, ja chcę być prowadzony. No i to są dwie postawy, które coś wyznaczają. Boże, gdyby tak tylu polityków się mogło przyznać, że nie są w stanie prowadzić swoich obywateli, to by było może lepiej, nie?
No cóż, tak. Świat wyglądałby inaczej zupełnie, prawdopodobnie lepiej.
Trochę.
Ale wracając do Jana Pawła II, to w wielu mediach i wiele, wiele opinii pojawiało się, że to jest epatowanie starością, że to jest epatowanie cierpieniem, że to jest niestosowne. Mam wrażenie, że żyjemy w czasach, kiedy o chorobie się nie mówi i powinno się być ciągle młodym i pięknym i absolutnie nie psuć ludziom obiadu.
No właśnie, o tym mówiłem też, to, że tak, bo dzisiaj jest takie nastawienie mediów, że starość jest źle widziana, ale to się zmienia. To się zmienia, wie pani, tak mi się życie ułożyło, że też zmagałem się z ekstremalnymi okolicznościami zdrowotnymi, delikatnie to nazwijmy.
I nagle, chyba też gdzieś podświadomie, pod wpływem właśnie papieża, postanowiłem to upublicznić. To było ryzyko ogromne.
No właśnie zastanawiam się, co pana skłoniło, bo to jest intymna książka, prywatna bardzo.
Nie wiem, to był impuls. To był impuls. To najpierw były dwa wywiady telewizyjne, których udzieliłem, no, będąc bardzo schorowanym i jakby mój wygląd nawet był szokiem dla telewidzów. Tego dokładnie nie potrafię wytłumaczyć. Natomiast odwet, jaki natychmiast przyszedł, tak bardzo akceptujący moją postawę, że to ludziom było potrzebne, żebym ja o sobie to powiedział, jakby dał wiarę i siłę i sobie, i im, tym wszystkim, którzy to oglądali, że jak ten odwet do mnie przyszedł natychmiastowy, tysiące maili, listów, telefonów, no po prostu to była zalew tego, co myślałem, dobrze zrobiłem i muszę to kontynuować. Efektem tego jest książka, którą tu dzisiaj będę też prezentował, a która no, w Polsce miała no, ponad 100 tysięcy egzemplarzy.
Tak sobie myślę.
Teraz robią nowy dodruk w tak zwanym pocketbooku. No, jakiś ogromny sukces wydawniczy, co ja to tak przyjmuję trochę obok, bo oni ciągle mówią, że wydawnictwo literackie mówi, jest pan naszym najwybitniejszym pisarzem. Jaki ja tam pisarz? No ale dobrze. No i także się cieszę. I ta książka okazała się ludziom bardzo potrzebna.
Oczywiście wiele osób publicznych chowa się przed...
Mało, ja mam lekarzy, którzy mówią, że na oddziałach jako terapeutyczną tę książkę ludziom przepisują. Mówią, proszę tu czytać. Bo ten pan był dwa razy bardziej chory od pana, a jednak mu się chciało coś napisać, coś wstać, jakiś film zobaczyć.
Bo to jest... Proszę.
Opisuje to w tym dzienniku.
I opisuje rzeczywistość, którą opisuje bardziej niż chorobę swoją tak naprawdę i cierpienie, bo to jest książka o odwadze i o stawieniu czoła w wielu...
Tak. No tak sobie założyłem. No wie pani, mówiąc szczerze, to tę książkę zacząłem pisać jako testament, a skończyłem jako...
W objęciach wnuczki.
Tak, w objęciach.
A właśnie, wracając do Lenki, tak, jak to jest być dziadkiem?
Tak, która rok ma teraz, no. No niestety, powiem pani, jestem dziadkiem na odległość. Tylko zdjęcia mi przesyłają i widzę ją raz na 2 miesiące, ale już tak się cieszę, że w maj Zaczniemy jakieś miesiące wakacyjne i córka z wnuczką przyjadą do nas na wieś. Także.
Dziecko w tym wieku rośnie i zmienia się naprawdę błyskawicznie, więc to radość będzie niesamowita obserwować tą zmianę ciągle.
No, moja żona bardziej, bo moja żona często odwiedza i tam jeździ i ten tak, żeby co chwilę mi przysyłają nowe zdjęcia, o, nowy ząb. A ja się cieszę, bo tak, najpierw doczekałem, aż się urodzi. Teraz się doczekałem, że zaczyna chodzić. I żyję nadzieją, jak zacznie mówić. Żyję nadzieją, jak pójdzie do szkoły. A już nie wiem, czy będę żył nadzieją, czy wyjdzie za mąż, to już nie wiem.
O nie, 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 to się może coś się zdarzyć, no nie, no trzeba.
Aż tak długo to może nie, ale na razie jest dobrze.
Ach. No może pierwszego chłopaka będzie pan miał okazję przegonić, jeżeli nie będzie odpowiedni.
No właśnie, bo to nie wiadomo, czy to będą takie optymistyczne te wrażenia.
No to jest tak, to jest wielka odpowiedzialność.
Z mężczyznami kłopot coraz większy.
To prawda, zgadzam się, zgadzam się. Ale jesteśmy w Nowym Jorku i to nie jest pana pierwsza wizyta w Nowym Jorku. Jak pan odbiera to miasto? Jakie pan ma wspomnienia z nim związane?
No kilka razy, albo przejazdem. Pamiętamy, jak zatrzymaliśmy się tu, ale wyjeżdżaliśmy pod Nowy Jork do siedziby PepsiCo na festiwal teatralny z Andrzejem Wajdą, ze Zbrodnią i Karą. Tam pamiętam, jak Paul Newman przyszedł do nas do garderoby.
I przyszedł i co?
I mówi, panowie, mówi, to jest prawdziwa sztuka, tak powiedział.
O, zawsze wiedziałam, że słusznie kocha Paula Newmana.
Po Zbrodni i karze, to była Zbrodnia i Kara tam grana na festiwalu. A potem pamiętam bardzo miłą chwilę, to był chyba 2003 czy 2004 rok, kiedy przyjechałem tu, bo okazało się, że mój ten skromniutki film, Duże Zwierzę się nazywał, według scenariusza mojego przyjaciela Krzysztofa Kieślowskiego, który przeszedł przez wszystkie amerykańskie festiwale, od Los Angeles po Seattle, jeździłem jak opętany po całych Denver, ten. I nagle mała, ale jednak ta dystrybutor amerykański, Milestones, postanowił zakupić ten film na rynek amerykański. No to dla mnie było, jakbym do Watykanu, do papieża doszedł filmowego, prawda? I ten film został zakupiony i miał premierę uroczystą tu na Manhattanie. Bardzo było miło, konferencje prasowe i tak dalej. I nawet dzisiaj pewnie na malutkiej półeczce European Film, bo to taka maluśka półeczka pewnie tu jest w tych wielkich salonach, wypożyczalniach, obok filmów Kieślowskiego, Wajdy, ten mój skromny czarno-biały filmik się znajduje.
No i to bardzo pięknie, ja uważam. Wspaniały, wspaniały sukces i warto o tym...
Przypomniałem sobie wczoraj, że mieszkałem zaraz obok na Park Avenue w hotelu, wczoraj sobie obszedłem te znajome miejsca.
I Woody Allen był na premierze.
A rozmawiał pan z Woodym Allenem?
Tak, no był na premierze, bo go zaprosili właśnie dystrybutorzy. No odbyło się wszystko bardzo profesjonalnie.
Pięknie. A pan konsul Snosiek wspomniał mi, że już nawet dzisiaj został pan zaczepiony przez fana, jest pan rozpoznawalny niesamowicie przez...
Ale bez przerwy tutaj mnie ktoś, można sobie z panem zdjęcie zrobić.
No właśnie. Nie ma ucieczki, nawet w Nowym Jorku.
No, ja to już się tak do tego przyzwyczaiłem, że mi to wszystko jedno, gdzie jestem.